Warszawa. W emocjonującym i przejmującym wywiadzie dla magazynu Twój Styl legendarna aktorka Ewa Kasprzyk, mająca dziś sześćdziesiąt osiem lat, ujawniła po raz pierwszy bolesną prawdę o swoim trzydziestosześcioletnim małżeństwie z Jerzym Bernatowiczem, człowiekiem, który przez lata uchodził za niezawodną podporę jej kariery aktorskiej. Milczałam zbyt długo. Ludzie myśleli, że jesteśmy idealną parą, ale prawda jest taka, że przez dziesięciolecia żyłam w samotności, wyznała Ewa z wyraźnym wzruszeniem, łamiącym głosem. Ewa Kasprzyk, od dekad kojarzona z silnymi, niezależnymi kobietami na ekranie i scenie teatralnej, i Jerzy Bernatowicz, cichy bohater stojący w tle jej kariery, przez lata budzili w opinii publicznej obraz idealnej rodziny. Ich małżeństwo wydawało się nie do ruszenia. Nikt nie spodziewał się, że za fasadą pozornej harmonii kryje się głęboka samotność. Według słów Ewy, powodem, dla którego przez tyle lat ukrywała prawdę, była ich jedyna córka, Katarzyna. Nie chciałam, aby dorastała w poczuciu straty. Poświęciłam swoje własne emocje, aby zachować dla niej dom i pozory normalności, wyznała aktorka, z trudem powstrzymując łzy. W wywiadzie Ewa przyznała, że w obliczu braku emocjonalnego wsparcia ze strony męża, całe swoje życie zawodowe traktowała jako schronienie przed rzeczywistością. Na scenie byłam kobietą silną, niezłomną, ale w życiu prywatnym byłam tylko żoną starającą się przetrwać, mówiła z sercem pełnym goryczy i smutku. Ta sensacyjna deklaracja natychmiast wywołała falę reakcji w mediach, wśród fanów i całej opinii publicznej. W ciągu kilku godzin od publikacji wywiadu nagłówki w portalach plotkarskich i serwisach informacyjnych wypełniły się komentarzami, analizami i spekulacjami. Internet zalały tysiące wiadomości od fanów wyrażających współczucie, zdziwienie i niedowierzanie. Nie mogę uwierzyć, że przez tyle lat nie wiedzieliśmy, jak bardzo cierpiała, pisały użytkowniczki w mediach społecznościowych, a wielu komentatorów podkreślało odwagę Ewy w przełamaniu milczenia. Tradycyjne media również nie pozostały obojętne. Telewizje śniadaniowe, programy kulturalne i talk show natychmiast poświęciły kilka segmentów na analizę wywiadu. Eksperci od psychologii relacji, krytycy teatralni i biografowie aktorki komentowali każdy szczegół jej słów, próbując zrozumieć, jak tak długo mogła funkcjonować w cieniu emocjonalnej pustki, jednocześnie błyszczeć na scenie i w filmach. A to, co najbardziej porusza, to nie sama samotność, ale świadoma decyzja, by ją ukrywać dla dobra dziecka, stwierdził jeden z psychologów w jednym z porannych programów telewizyjnych. Inni podkreślali dramatyzm sytuacji. Ewa Kasprzyk przez dekady kreowała obraz kobiety silnej i niezależnej, podczas gdy w rzeczywistości jej życie prywatne było pasmem cichego cierpienia. To niezwykle poruszające i szokujące zarazem. Publiczność, przyzwyczajona do wizerunku Ewy jako postaci pełnej energii, charyzmy i radości życia, teraz zmuszona jest zmierzyć się z jej ludzką, kruchą stroną.
W sieci pojawiły się również memy, komentarze pełne empatii, a liczne grupy fanów rozpoczęły dyskusję na temat poświęceń kobiet w showbiznesie, roli rodziny i tego, jak często prawdziwe życie różni się od scenicznego wizerunku. Ewa Kasprzyk nie unikała też trudnych pytań dziennikarzy o relacje z mężem. Przyznała, że w jej małżeństwie nie było przemocy fizycznej ani skandali medialnych, lecz brakowało tego najważniejszego – miłości, bliskości i wsparcia emocjonalnego. Wszyscy myśleli, że mam szczęśliwe małżeństwo, bo spełniam się zawodowo i mam rodzinę, ale prawda była inna. Długo żyłam w milczeniu, w ciszy, którą samą siebie próbowałam zagłuszyć pracą i obowiązkami, mówiła, wzruszając całą redakcję. Co ciekawe, reakcje publiczności były natychmiastowe i niezwykle intensywne. W mediach społecznościowych rozgorzała debata na temat tego, jak wiele kobiet w podobnym wieku doświadcza braku emocjonalnego spełnienia w małżeństwie, a jednocześnie poświęca swoje uczucia dla dobra dzieci. Komentarze wyrażające współczucie mieszały się z pytaniami o to, jak Jerzy Bernatowicz reaguje na wyznania żony i czy ta szczerość wpłynie na ich relacje w przyszłości. Nie można pominąć również wpływu na środowisko artystyczne. Wielu kolegów i koleżanek po fachu wyraziło swoje wsparcie dla Ewy, podkreślając, że jej odwaga w ujawnieniu bolesnej prawdy jest dowodem siły charakteru i profesjonalizmu, który pozwalał jej przez lata zachowywać pozory szczęśliwego życia, mimo wewnętrznej pustki. Każde zdanie Ewy w wywiadzie wydawało się wywoływać lawinę emocji. Od wzruszenia przez szok, aż po refleksję nad tym, jak wiele osób w show biznesie skrywa swoje prawdziwe emocje. To nie jest tylko historia jednej kobiety, to opowieść o całej generacji, o tym, jak często w imię rodziny i kariery rezygnuje się z własnego szczęścia, komentował jeden z krytyków teatralnych. Dla widza przygotowującego się do obejrzenia naszego materiału historia Ewy Kasprzyk jest wstrząsająca i fascynująca zarazem. To opowieść o miłości, samotności, poświęceniu i odwadze, które w świecie show biznesu często pozostają niewidoczne. Już za chwilę pokażemy, jak wyglądały ostatnie lata jej małżeństwa, jakie były powody decyzji o milczeniu i jak sama aktorka próbuje odnaleźć spokój po latach ukrywania prawdy. Przygotujcie się na historię, która nie tylko poruszy emocje, ale także zmusi do refleksji nad tym, jak często rzeczywistość kryje się za fasadą pozorów, a prawdziwe życie bywa znacznie bardziej dramatyczne niż scenariusze, które oglądamy na ekranie. W ciągu trzydziestu sześciu lat wspólnego życia Ewa Kasprzyk i Jerzy Bernatowicz uchodzili za wzór idealnego małżeństwa. Publiczność, media, a nawet najbliżsi znajomi nie mieli wątpliwości.
Ich relacja była wzorem stabilności, a córka Katarzyna, urocza i błyskotliwa, dopełniała obraz rodzinnego szczęścia. Jednak w ostatnich tygodniach prawda wyszła na jaw, rzucając światło na dramatyczną rzeczywistość kryjącą się za fasadą perfekcji. Podczas rozmowy w programie Rozumieć Kobietę z Krzysztofem Ibiszem Ewa otwarcie przyznała: przez wiele lat żyłam w przekonaniu, że wszystko jest w porządku. W rzeczywistości jednak odkryłam zdradę mojego męża. Co roku, przez około rok, Jerzy otrzymywał wiadomości podpisane męskim pseudonimem. Później okazało się, że znam kobietę, która stała za tymi wiadomościami. Nie czułam potrzeby odpowiadać. Miałam szczęście, że mogłam skierować swoje uczucia gdzie indziej. Te wyznania wywołały niemal natychmiastową burzę w mediach i wśród fanów. Social media zalała fala komentarzy, od pełnych współczucia i wsparcia po niedowierzanie i szok. Hasztagi związane z Ewa Kasprzyk zaczęły krążyć w sieci z prędkością błyskawicy, a setki tysięcy osób dzieliło się własnymi refleksjami na temat poświęceń, samotności i tajemnic, które kryją się w życiu publicznych osób. W prasie tradycyjnej artykuły i analizy mnożyły się jak grzyby po deszczu. Jedne skupiały się na karierze aktorki i tym, jak jej życie zawodowe stanowiło swego rodzaju ucieczkę od emocjonalnej pustki. Inne podkreślały dramatyczną prawdę, że nawet długoletnie małżeństwa mogą kryć zdradę i cierpienie, które pozostają niewidoczne dla otoczenia. Zdjęcia Ewy Kasprzyk w mediach społecznościowych, publikowane jeszcze wczoraj z uśmiechem na twarzy i błyskiem w oku, teraz nabrały nowego znaczenia. Wielu komentatorów zwróciło uwagę na drobne sygnały, które wcześniej były ignorowane. Spojrzenia pełne melancholii na czerwonych dywanach, długie chwile samotności na premierach, unikanie publicznych deklaracji uczuciowych wobec męża. Wszystko to teraz wydaje się wskazywać na subtelne znaki kryzysu, które przez lata pozostawały niezauważone. Reakcje środowiska artystycznego były równie intensywne. Znani aktorzy, reżyserzy i krytycy teatralni podkreślali odwagę Ewy w ujawnieniu tak intymnych szczegółów swojego życia. To niezwykle szczere i poruszające wyznanie. Pokazuje siłę i determinację, by nie ukrywać prawdy, nawet jeśli może ona ranić opinię publiczną i fanów. Komentował jeden z krytyków teatralnych w popularnym programie porannym. W mediach pojawiły się również kolejne bomby, dokumenty i fragmenty starych wywiadów, które teraz nabierają nowego kontekstu. Zdjęcia z prywatnych przyjęć, nagrania z zakulis spektakli. Wszystko to zaczęło układać się w obraz życia, w którym pozornie idealna codzienność kryła dramatyczną rzeczywistość. Redaktorzy magazynów plotkarskich natychmiast zaczęli analizować każdy detal, od stroju aktorki po sposób, w jaki komentowała publicznie sukcesy męża, szukając kolejnych sygnałów zdrady i emocjonalnego dystansu. Fani nie kryli emocji, w sieci pojawiły się setki tysięcy komentarzy pełnych szoku, niedowierzania i współczucia. Nie wierzę, że przez tyle lat nie wiedzieliśmy o cierpieniu Ewy. To wstrząsająca prawda, że nawet gwiazdy mogą ukrywać dramaty.
Ewa pokazuje nam, że trzeba być silnym i kochać siebie, pisały użytkowniczki i użytkownicy, dzieląc się swoimi osobistymi historiami. Dziennikarze prześcigali się w odkrywaniu kolejnych szczegółów. Pojawiły się informacje, że niektórzy znajomi pary już dawno dostrzegli napięcia i niepokojące sygnały, ale nikt nie przypuszczał, że sytuacja jest aż tak poważna. Fotografie z wydarzeń publicznych, wcześniejsze wywiady i krótkie komentarze z przeszłości zaczęły teraz funkcjonować jako wskazówki, które w połączeniu z wyznaniem Ewy ukazują pełny obraz skrywanego dramatyzmu. Sama aktorka przyznała, że decyzja o ujawnieniu prawdy była wynikiem wielu lat refleksji i potrzeby odzyskania własnej autonomii emocjonalnej. Nie chcę żyć w kłamstwie, nie mogę już dłużej udawać, że wszystko jest w porządku. Chcę, aby ludzie zobaczyli prawdę, nawet jeśli jest bolesna, mówiła, a jej słowa wciąż rezonują w głowach widzów. Dramatyczne zwroty akcji, które teraz wychodzą na jaw, powodują, że historia Ewy i Jerzego staje się jednym z największych medialnych tematów ostatnich miesięcy. Widzowie i czytelnicy z zapartym tchem śledzą kolejne informacje, zdjęcia i komentarze, starając się zrozumieć, jak mogło dojść do tak długotrwałego ukrywania zdrady i emocjonalnego dystansu w tak długoletnim małżeństwie. Każdy szczegół, każda wypowiedź Ewy nabiera teraz nowego znaczenia. Fakt, że potrafiła przyjąć zdradę z taką spokojną świadomością, jest interpretowany jako przejaw niezwykłej siły charakteru i zdolności do zachowania godności w sytuacjach ekstremalnych. Publiczność nie może oderwać wzroku od kolejnych doniesień, śledząc zarówno reakcje mediów, jak i dramatyzm prywatnego życia jednej z najbardziej znanych aktorek w Polsce. Warszawa. Choć świat znał Ewa Kasprzyk przede wszystkim jako gwiazdę dużego ekranu i sceny teatralnej, prawdziwa siła jej kariery tkwi w nieustannym połączeniu talentu, odwagi i charyzmy, które uczyniły ją ikoną polskiego kina. Urodzona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku w Stargardzie, młoda Ewa już od dzieciństwa wykazywała nieprzeciętne zdolności aktorskie, które z czasem doprowadziły ją do prestiżowej Akademii Sztuk Teatralnych w Krakowie, z której ukończyła studia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Jej debiut zawodowy miał miejsce w Teatrze Wybrzeże w Gdańsku, gdzie Kasprzyk spędziła blisko dwie dekady, zdobywając doświadczenie, które później przekształciło ją w aktorkę o niezwykłej sile wyrazu i magnetyzmie scenicznym. W tym miejscu zaczęła budować reputację kobiety nie tylko pięknej i ujmującej, lecz także niepokornej i odważnej w wyborze ról. Już wtedy krytycy dostrzegali jej potencjał. Barbara Wolańska z Kogel Mogel i Galimatias, czyli Kogel Mogel drugi, stała się postacią kultową, symbolem kobiecej niezależności, odwagi i lekkości, a jednocześnie subtelnej ironii wobec życia codziennego. Nie tylko kino przyniosło Ewie uznanie. Jej udział w komedii małżeńskiej jako Maria, kobieta podejmująca decyzję o wyjściu z nudnego i duszącego małżeństwa, był dla wielu widzów i krytyków prawdziwym objawieniem.
Rolę tę Ewa odegrała z taką autentycznością, że stała się symbolem odwagi w życiu prywatnym, a jej postać inspiruje do dzisiaj. Jej obecność na scenie była zawsze pełna energii, a widzowie wychodzili z sal teatralnych poruszeni i zafascynowani. Równolegle z działalnością teatralną Ewa stała się stałym bywalcem programów telewizyjnych, talk show i wydarzeń kulturalnych, gdzie jej osobowość i doświadczenie sprawiały, że każdy występ, każda rozmowa stawały się małym widowiskiem pełnym napięcia i emocji. To właśnie dzięki takim publicznym występom jej wizerunek stał się rozpoznawalny w całej Polsce. Nie tylko jako aktorki, lecz jako kobiety silnej, pełnej pasji, a zarazem niezwykle wrażliwej. W cieniu tej gwiazdy stał Jerzy Bernatowicz, mąż i wierny towarzysz, choć jego świat był zupełnie inny. Inżynier z zamiłowaniem do precyzji, Bernatowicz nigdy nie dążył do sławy, nie pragnął być w centrum uwagi. Jego rola w życiu Ewy była inna, choć nie mniej ważna. To on zapewniał jej spokój, stabilność i wsparcie, umożliwiając jej realizowanie ambitnych projektów zawodowych. Choć życie prywatne pary nie było pozbawione trudności i lat rozłąki, Jerzy zawsze pozostawał punktem oparcia, człowiekiem cierpliwym, opanowanym i nieocenionym w cieniu sukcesów Ewy. Choć nie dzielili tej samej sceny ani kamery, ich związki zawodowe i prywatne splatały się w niezwykły sposób. Ewa mogła realizować swoje artystyczne ambicje, wiedząc, że ktoś w domu zapewnia jej poczucie bezpieczeństwa. Ta dynamiczna równowaga między wolnością artystyczną a dyskretnym wsparciem męża sprawiała, że ich małżeństwo długo uchodziło za wzorcowe. Jednak nawet w tym świecie, gdzie publiczność znała ich jako idealną parę, nie brakowało subtelnych napięć. Ewa, wkraczając w coraz bardziej odważne role, niejednokrotnie balansowała między sukcesem scenicznym a własnymi emocjami, które przez lata musiała skrywać. Każda rola, każde zdjęcie i każdy wywiad były świadectwem jej profesjonalizmu i determinacji, by przetrwać w świecie, który oczekiwał od niej perfekcji i uroku na każdym kroku. Widzowie, przyzwyczajeni do jej ekspresji i magnetyzmu, nie zdawali sobie sprawy z napięcia, jakie towarzyszyło jej życiu prywatnemu. Każde publiczne pojawienie się Kasprzyk przyciągało uwagę nie tylko fanów, ale i krytyków, którzy dostrzegali w jej interpretacjach nie tylko talent, ale także ukrytą siłę przetrwania i doświadczenia, które kształtowały jej osobowość. Dziś, gdy prawda o jej związku z Jerzym Bernatowiczem wychodzi na jaw, spojrzenie na jej karierę zyskuje nowy wymiar. Każdy sukces na scenie, każdy kultowy film, każda rola teatralna. Wszystko to staje się nie tylko świadectwem talentu, ale także opowieścią o kobiecie, która przez lata balansowała między światem sztuki a własnymi emocjami, między pasją a poświęceniem dla rodziny i miłości, które nie zawsze były odwzajemnione. Dla publiczności te fakty mają niezwykłą siłę.
pokazują, że za każdą ikoną stoi człowiek z własnymi tajemnicami, dramatami i wyborami. To właśnie połączenie talentu Ewy Kasprzyk i dyskretnej obecności Jerzego Bernatowicza uczyniło ich historię wyjątkową. Jedną z tych, które poruszają, fascynują i pozostawiają widza z pytaniem, jak wiele wiemy naprawdę o życiu tych, których podziwiamy na scenie i ekranie. Warszawa. Zanim Ewa Kasprzyk stała się ikoną polskiej sceny teatralnej i kinowej, jej życie zaczynało się w skromnym, spokojnym domu w Stargardzie Szczecińskim. Urodzona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku, Ewa dorastała w rodzinie, która nie miała żadnych tradycji artystycznych. W świecie zwyczajnym, codziennym, gdzie sztuka była odległym marzeniem, a nie codzienną rzeczywistością. Mimo pozornej normalności, już od najmłodszych lat Ewa wyróżniała się niepokornością i charakterystyczną energią. Sama aktorka przyznawała w licznych wywiadach, że była dziewczynką, która nie mieściła się w żadnych schematach, a jej potrzeba wyrażania siebie była tak silna, że często wprawiała dorosłych w zakłopotanie. Ta buntownicza natura w połączeniu z wyjątkową wrażliwością stała się zalążkiem jej późniejszej kariery aktorskiej. Sceny stały się dla niej miejscem, w którym mogła być w pełni sobą, bez kompromisów i ograniczeń. Po ukończeniu szkoły średniej Ewa zdecydowała się zdawać do Akademii Sztuk Teatralnych w Krakowie. Tam rozpoczęła swoją transformację od młodej dziewczyny z prowincji po aktorkę o nieprzeciętnej charyzmie. Wielu profesorów wspominało jej determinację, pasję i naturalną zdolność przyciągania uwagi. Cechy, które wkrótce miały zapewnić jej miejsce w gronie najwybitniejszych polskich aktorek. Choć brak jest zapisów o dramatycznych wydarzeniach w jej dzieciństwie, Ewa wielokrotnie podkreślała, że czuła się inna i nieprzystająca do standardów. To poczucie odmienności skłoniło ją do odkrywania świata poprzez sztukę, teatr i później kino. Sztuka stała się dla niej nie tylko formą wyrazu, ale również schronieniem i sposobem na zrozumienie samej siebie. W przeciwieństwie do Ewy, Jerzy Bernatowicz pozostaje postacią niemal tajemniczą w kontekście młodości i dorastania. Wiadomo jedynie, że jest inżynierem, człowiekiem o niezwykłej precyzji, cierpliwości i spokojnym usposobieniu. Publiczne informacje o jego dzieciństwie, rodzinie czy edukacji są niezwykle skąpe. W nielicznych rozmowach Ewa Kasprzyk opisywała go jako osobę zdyscyplinowaną, refleksyjną, żyjącą w zgodzie ze sobą i z własnym rytmem, ale nigdy nie ujawniała szczegółów z jego przeszłości. Paradoksalnie to właśnie kontrast pomiędzy ich światami, młoda buntownicza aktorka z prowincji i spokojny, racjonalny inżynier, stał się fundamentem ich późniejszego związku. Jerzy, choć niezwiązany z branżą artystyczną, potrafił zapewnić Ewie stabilność emocjonalną, której potrzebowała, by w pełni realizować swoje ambicje zawodowe.
Ich relacja opierała się na wzajemnym szacunku, zrozumieniu i akceptacji odmiennych temperamentów. Ewa Kasprzyk wielokrotnie podkreślała, że jej dzieciństwo i poczucie inności przygotowały ją na życie w świecie show biznesu, gdzie często trzeba było ukrywać prawdziwe emocje i mierzyć się z niełatwymi wyzwaniami. Te doświadczenia pozwoliły jej odnaleźć własny głos na scenie i w filmie, tworząc postacie pełne autentyczności i emocjonalnej głębi. Barbara Wolańska, Maria z Komedii Małżeńskiej to wszystkie role, w których Ewa przelała swoje doświadczenia i wewnętrzne przeżycia, czyniąc je uniwersalnymi i ponadczasowymi. Z kolei Jerzy Bernatowicz pozostawał w cieniu, ale jego obecność w życiu Ewy była kluczowa. Choć jego własne życie pozostaje zagadką, można wnioskować, że jego spokój i rozsądek w dużej mierze pozwoliły Ewie skupić się na karierze i sztuce. To właśnie dzięki tej równowadze między jej emocjonalnym temperamentem a jego stabilnością mogli przez lata budować życie rodzinne i wspierać siebie nawzajem, choć nie bez wyzwań i momentów rozłąki. Widzowie, którzy dziś śledzą historię Ewy i Jerzego, często zadają sobie pytanie, jak kształtują się losy człowieka, który wychowuje się w zwykłym domu, a później staje się ikoną kultury? Jak wpływa na to kontrast między naturalną ekspresją a spokojem, który oferuje druga osoba w związku? Ta opowieść o początkach życia, młodzieńczych buntach i skrytej harmonii między dwiema zupełnie odmiennymi osobowościami wciąga niczym najlepszy dramat, nie pozwala oderwać wzroku, zmuszając do refleksji nad tym, jak przeszłość kształtuje nasze wybory i relacje w dorosłym życiu. Dla widza obserwującego tę historię z perspektywy mediów i social mediów, dzieciństwo Ewy, pełne indywidualizmu i dążenia do wyrażenia siebie, kontrastuje z tajemniczym, racjonalnym światem Jerzego, tworząc opowieść pełną napięcia, emocji i nieoczekiwanych zwrotów. Każdy szczegół ich przeszłości, choć nie zawsze jawny, rzuca nowe światło na ich późniejsze życie, decyzje i dynamikę związku, która przez dekady fascynowała publiczność. Warszawa Ewy Kasprzyk i Jerzego Bernatowicza to opowieść, która porusza, inspiruje i zmusza do refleksji nad tym, czym jest prawdziwa odwaga, miłość i poświęcenie. Po latach życia na oczach opinii publicznej, w blasku reflektorów i w cieniu skomplikowanych emocji, oboje pozostają symbolem siły charakteru, wytrwałości i wzajemnego szacunku, który nie zawsze musi być głośny, ale zawsze ma ogromne znaczenie. Ewa Kasprzyk, kobieta, która dorastała w zwykłym Stargardzie Szczecińskim, a następnie zdobyła sceny teatralne i kinowe całej Polski, niejednokrotnie udowadniała, że talent i pasja mogą przetrwać nawet w obliczu samotności i trudności. Jej role, od Barbary Wolańskiej w Kogel Mogel po Marię w Komedii Małżeńskiej, nie tylko podbiły serca widzów, ale stały się ikonami, które pozostaną w polskiej kulturze na zawsze. Każde jej publiczne pojawienie się, każda interpretacja sceniczna, każdy uśmiech i gest były manifestacją człowieka, który potrafił przekształcić osobiste wyzwania w siłę twórczą. Jerzy Bernatowicz, choć nigdy nie był w centrum uwagi mediów i nigdy nie zabiegał o sławę, pozostaje kluczową postacią tej historii. Jego spokojna obecność, cierpliwość i nieocenione wsparcie pozwalały Ewie rozwijać skrzydła, realizować artystyczne ambicje i zachować równowagę w świecie pełnym oczekiwań i wymagań. Choć jego życie prywatne pozostaje tajemnicą, a szczegóły jego przeszłości niewyjaśnione, to właśnie dzięki niemu Ewa mogła stać się ikoną, którą dziś znamy i podziwiamy. Ta para, choć o zupełnie różnych temperamentach i ścieżkach życia, przez dekady udowadniała, że miłość i zrozumienie nie muszą być głośne ani spektakularne. Czasem najważniejsza jest cisza, wzajemne wsparcie i umiejętność pozostania obok drugiej osoby w chwilach, które nie są widoczne dla innych. Ich ponad trzydziestoletnie małżeństwo, mimo trudności, zdrad i rozłąki, pozostaje przykładem związku opartego na szacunku, lojalności i wzajemnym zrozumieniu. Publiczność, która śledziła ich życie, niejednokrotnie była świadkiem kontrastów między blaskiem reflektorów a realiami prywatnego życia. I choć wiele emocji, cierpienia i poświęcenia było ukrytych przed opinią publiczną, dziś, gdy Ewa odważyła się mówić prawdę o swojej przeszłości, widzimy pełen obraz kobiety i mężczyzny, którzy potrafili odnaleźć równowagę między obowiązkami, rodziną i własnym szczęściem. W obliczu wyznań Ewy Kasprzyk media, fani i krytycy wyrazili nie tylko szok i niedowierzanie, ale przede wszystkim głęboką empatię i podziw dla jej siły. Setki tysięcy osób w mediach społecznościowych dzieliły się swoimi refleksjami, wspierały ją słowami otuchy i wdzięczności. Ewa, jesteś inspiracją dla nas wszystkich. Pokazujesz, że można być silnym, kochać, cierpieć i jednocześnie realizować swoje pasje. Pisały tysiące internautów. Jednocześnie Jerzy Bernatowicz, choć pozostaje osobą dyskretną, zyskał uznanie za sposób, w jaki wspierał żonę w jej karierze, pozostając fundamentem stabilności, na którym Ewa mogła budować swoje artystyczne imperium. To dzięki jego obecności i cierpliwości możliwe było rozwinięcie skrzydeł aktorki, która dziś uważana jest za jedną z najwybitniejszych w historii polskiego teatru i kina. Ich historia uczy nas, że prawdziwa odwaga nie zawsze polega na walce ze światem, lecz czasem na walce ze sobą, z własnymi lękami, samotnością i trudnymi wyborami. Ewa i Jerzy pokazują, że człowiek może być jednocześnie silny i wrażliwy, publicznie podziwiany i prywatnie skrywać własne dramaty, a mimo to pozostawać autentyczny, wierny swoim wartościom i bliskim. Dla tych, którzy dziś śledzą tę historię, Ewa Kasprzyk i Jerzy Bernatowicz stają się symbolem siły, wytrwałości i wzajemnego szacunku. To przypomnienie, że za każdym sukcesem artysty stoi często niewidoczna historia wsparcia, poświęcenia i miłości, która pozwala przetrwać w świecie pełnym wyzwań. Niech ta historia będzie inspiracją i lekcją dla nas wszystkich. O tym, jak ważna jest odwaga, prawda, szacunek i zdolność do wybaczania. Zachęcamy do dzielenia się tym materiałem, komentowania, wyrażania swoich refleksji i wspierania bohaterów tej niezwykłej opowieści. Dajcie like, share i pozwólcie, aby ta historia o sile, miłości i człowieczeństwie dotarła do jak największej liczby osób. Bo Ewa Kasprzyk i Jerzy Bernatowicz pokazali, że życie, nawet pełne dramatów i trudności, może być piękne, inspirujące i godne podziwu, jeśli tylko mamy odwagę żyć w zgodzie ze sobą i doceniać ludzi, którzy są przy nas na co dzień.